No hej, czy mieliście kiedyś myśli, że sztuczna inteligencja podbije cały świat? Ja raczej nie. Ale gdy dowiedziałem się, że udało się stworzyć Minecrafta dzięki sztucznej inteligencji, postanowiłem to sprawdzić. Także zostaw suba, a my lecimy sprawdzić, jak wygląda przyszłość Minecrafta. W takim razie zaczynamy i... <laughs> Ej, ja się spodziewałem, że to będzie wyglądało lepiej. Nie, <laughs> co to? O, o. Okej, dobra, nieważne. Znaczy, ważne, strasznie... Ej, ta wioska tu jeszcze przed chwilą była! <laughs> Tak czy siak, po lewej mamy napisane, jakie są nasze wyzwania i musimy zbudować na przykład ścianę, która jest z bloków dwa na dwa. Co to jest? Czemu to się pojawi jakieś... Dobrze. Inwentory. Okej, mam ekwipunek swój. E, mam pytanie, czy ja mogę po prostu rozwalić ten blok? Człowiek myślał, A I prześcignie nas wszystkich. No nie. Otóż nie. Dobra, postawmy sobie tutaj to jako nasz challenge. Okej. Ej, tu jaskinia się zro... Ej, ej, <laughs> co jest? Ja tylko postawiłem jeden blok. Tu jest jakiś wielki coś, jakiś pałac się z... Aha, jesteśmy teraz na pustyni, widzowie. A nie, jestem na opuszczonym tym statku. Okej, ja tylko postawię jeden blok, jeden płotek i mi się stworzył wielki e... statek. O, już go nie ma w sumie. Ej, to jest jaskinia? Wiecie co? Ciekawsze w sumie jest e, nie budowanie, a po prostu eksploracja tego świata, bo <laughs> to jest po prostu jakiś po prostu koszmar, jakiś straszny sen, bo <gasps> wioska się pojawiła. Dobra, super, bo my zaczęliśmy od wioski i, i faktycznie mamy tą wioskę znowu. Um, jesteśmy przed bloczkiem, ale ja chcę... Okej, mam wooden axe, okej, zbieramy tego. Udało się zebrać. Zebrałem... Mhm. <laughs> To był domek! To był jeszcze domek. Spróbujmy postawić te bloki. Raz. Żeby tylko nie zgubić tego. Dwa. Jest dobrze. Trzy. Cztery. Mamy to. Pierwszy challenge. Łatwy. Został wykonany. Uwaga, postawiliśmy blok, ścianę dwa na dwa. Patrzcie, jak do tego podejdę bliżej. What? <laughs> What? Ej, dobra. Ja chcę stąd wyjść. Okej. Nice, super. Udało nam się zrobić pierwszy challenge. Co? Mamy challenge, żeby zrobić turn water into ice. Jak mam zmienić wodę w lód? Mm, jak mam... O, mam kilo w ogóle. Mam kamienny kilo, w którym będę mógł wykopać żelazo, potem je przetopić. Czemu ten stone wygląda tak dziwnie? Co to jest? Co tu się dzieje? Żałuję tylko, że to jest tak małe okienko, ale po prostu technologia jest chyba jeszcze tak ograniczona. Dosłownie przestaję czuć, że gram Minecrafta, bo jakby wchodzę na jakąś wielką przestrzeń. Chwilę, coś to w ogóle latało nade mną. Tego już nie ma, okej? Um, <laughs> Ja byłem na pustyni przed chwilą. Jestem ciekaw, jak ten świat jest... A nie, ten świat nie jest duży, bo ten świat cały czas się na żywo generuje. Więc nie ma on... Ale to mi ryje strasznie banie. To biegniemy w takim razie do tej góry jakiejś i się spróbujemy wkopać w to. Co się stanie, jak się po prostu wkopiemy tutaj, co nie? Mogę kopać stone'a. Tak, o, dobra, super. Dobra, ale jesteśmy teraz pod ziemią i wiecie, co jest najciekawsze? Że jak teraz się obrócę, to jestem w ogóle w jaskini. Wow. Okej. To jest sprytne, naprawdę. I może na powierzchnię nie wyjdziemy chyba. Chyba że się jakimś przypadkiem wygeneruje powierzchnia. No nie, no jak spojrzę w górę, to... O. Okej. Co się dzieje? Gdzie? Halo? Halo? Ej, ja nic nie widzę! <laughs> Zatem jak widzicie, A I nie radzi sobie jeszcze za dobrze z Minecraftem, a wszystko, co widzicie, jest na pewno prawdziwe. Ej, co się stało? To może ja już spadam stąd?